Witam przede wszystkim mieszkańców gminy Dzierzgoń. My, proszę Państwa, na to wydarzenie czekaliśmy bardzo długo. Pewnie prochu nie odkryję, jak powiem to samo, co na podpisaniu umowy z wykonawcami. Kochani, naprawdę trzeba w życiu mieć marzenia, a one się będą naprawdę realizowały. Od przeszło dziesięciu lat y, tutaj nikt nie wybudował żadnego mieszkania. I proszę Państwa, dzisiaj jest to właśnie realizacja tych naszych marzeń. Budujemy dwa piękne budynki czterokondygnacyjne dla dwudziestu, y, każdy z nich to dwadzieścia trzy rodziny. I proszę Państwa, mam nadzieję, że tutaj są z nami wykonawcy i oni również swoich umów dotrzymają i swoich obietnic i w przeciągu tych dwudziestu miesięcy y, ta budowa stanie i się ziści.
Szanowni Państwo, ja bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj tutaj z Wami być, bo to czas wyjątkowy, to wydarzenie wyjątkowe, bo tak jak wspomniała Pani Burmistrz, ten projekt społecznych inicjatyw mieszkaniowych, on ma wesprzeć właśnie takie miejscowości, które nie mają swoich T B S-ów, nie mają możliwości za dużych, żeby rynek tutaj zapewnił te mieszkania, a to wsparcie jest potrzebne, bo tak samo Dzierzgoń, tak samo Prabuty, wszystkie miejscowości, które są zrzeszone w S I M-ie, mają prawo do prawidłowego roz-, prawidłowego rozwoju, a tego prawidłowego rozwoju nie będzie bez budownictwa, bez nowych mieszkań dla mieszkańców Dzierzgonia czy, czy mniejszych miejscowości. Wiemy, że ten proces depopulacyjny małych ośrodków postępuje, a my chcemy go zastopować, bo wiemy, że nie wszyscy wyjeżdżają z, z miejscowości do dużych aglomeracji, bo tak chcą, tylko często to jest spowodowane warunkami ekonomicznymi albo po prostu brakiem nowych mieszkań.
Szanowni Państwo, to prawdziwy zaszczyt dla mnie uczestniczyć w dzisiejszej uroczystości. S I M K Z N Pomorze to jedna z trzydziestu siedmiu spółek, w jakich Krajowy Zasób Nieruchomości, a więc instytucja Skarbu Państwa, jest, która jest powołana do tego, żeby wspierać rozwój budownictwa społecznego, w których K Z N uczestniczy jako udziałowiec. Cieszę się, że na mapie Polski tych miejsc, w których faktycznie budowy ruszają i wkrótce te mieszkania, na które tak bardzo oczekują mieszkańcy polskich samorządów, będą mogły być przekazane do użytkowania i że tutaj właśnie w Dzierzgoniu to jest to kolejne miejsce. Pierwsze, jeśli chodzi o S I M K Z N Pomorze, ale nie pierwsze w województwie pomorskim, bo także, także w Lęborku trwa inwestycja poprzez T B S, w którym jesteśmy jako K Z N udziałowcem. Tych miejsc, jak powiedziałem, przybywa. Jest to możliwe dzięki bardzo dużemu udziałowi środków Skarbu Państwa, bo to jest i Fundusz Dopłat, i Rządowy Fundusz Rozwoju Mieszkalnictwa, i wspierany przez Skarb Państwa kredyt preferencyjny z Banku Gospodarstwa Krajowego. Te wszystkie elementy montażu finansowego pozwalają na to, żeby zaproponować mieszkania, które, w których stawka czynszu będzie konkurencyjna wobec stawek rynkowych, a co najważniejsze, będą to mieszkania w nowoczesnych technologiach, mieszkania wyposażone pod klucz, a więc mieszkańcy będą mogli tylko wnieść swoje własne meble i, i w tych mieszkaniach zamieszkać.